Aby zgodnie z artykułem trzydziestym drugim RODO zapewnić stopień bezpieczeństwa odpowiadający występującemu ryzyku, administrator i podmiot przetwarzający dane osobowe muszą stosować odpowiednie środki, nie tylko organizacyjne, w tym analizę D P I A, ale także rozwiązania techniczne. Należą do nich techniki depersonalizacji danych. Technikami, które pozwalają na zachowanie korzyści z udostępniania danych, a jednocześnie minimalizują ryzyko utraty prywatności, jest pseudonimizacja i anonimizacja. Dodawanie zakłóceń w naszym przykładzie polega na rozszerzeniu przedziału dokładności danych dotyczących wieku, wagi i wzrostu osób. Takie rozmycie zakresu utrudnia ich identyfikację. Permutacja w naszym przykładzie polega na przetasowaniu roku urodzenia i płci, czyli na sztucznym przyporządkowywaniu tych atrybutów innym osobom w tabeli. Oprogramowanie powinno być tworzone zgodnie z regułami od początku zapewniającymi ochronę danych i bezpieczeństwo przetwarzania, regułami Privacy Security by Design. Istnieją metody statycznej analizy kodu źródłowego programu wskazujące fragmenty napisane w sposób niezgodny ze standardami bezpieczeństwa. Analizę taką powinniśmy wykonywać po każdej zmianie kodu programu, na przykład kiedy wprowadzana jest nowa wersja oprogramowania. Jeśli nie posiadamy praw autorskich do kodu, możemy zażądać raportu ze statycznej analizy kodu źródłowego od dostawcy. Istnieją narzędzia do przekształcania zbiorów danych ustrukturyzowanych, przede wszystkim tabelarycznych, w taki sposób, by zbiory wynikowe odpowiadały wybranemu przez użytkownika modelowi prywatności. Przy użyciu takich narzędzi można nie tylko usunąć bezpośrednie identyfikatory rekordów, ale także nałożyć różne ograniczenia na identyfikatory pośrednie, co utrudnia próby deanonimizacji. Mimo wykorzystania zaawansowanych algorytmów, stworzenie prawdziwie anonimowego zbioru danych przy jednoczesnym zachowaniu użyteczności informacji nie jest proste. Istnieje ryzyko identyfikacji konkretnej osoby, gdy użyto danych statystycznych, które w wyniku zbyt dużej szczegółowości oraz zbyt małej próby, na przykład danych pracowników jednej instytucji czy organizacji, mają wysoką podatność na odkodowanie przy użyciu powszechnie znanych informacji o tych osobach.